To ja i mój wielbłąd, także spędź ze mną dzień w Egipcie.
Gdzie?
Dzień zapowiadał się dość boleśnie, ponieważ się spaliłam. Także no cóż, ale czekajcie, muszę wam pokazać e, widok z okna. No coś pięknego, przyznajcie. Budzić się i podziwiać takie widoki, no ale cóż, trzeba iść na śniadanie, żeby mieć siłę na cały dzień. Wiecie, jak mi tutaj posmakowały melony, no po prostu to jest coś pięknego, także jak zwykle musiałam je zabrać. E, no i stwierdziłam, że dzisiaj stawiam na rogaliki. No dobra, przyznam się, no nie tylko dzisiaj, no ogólnie bardzo mi smakują te wszystkie tutaj słodkości. Jak zwykle zapomniałam laktokontrol. No i czas było się pakować, ponieważ jedziemy dzisiaj na safari. To jest ogólnie mój pierwszy raz w Egipcie, więc nigdy nie miałam okazji w ogóle być na pustyni i przejechać się kładami. Także no naprawdę jest to dla mnie ekscytujący dzień, bo zobaczcie, jak ja się jaram. Ja akurat jestem typem osoby, która bardzo lubi doświadczać, lubię dużo bodźców i poznawać nowe kultury, także naprawdę był to dla mnie super dzień i popatrzcie, tutaj pan mi wiąże chustę. Na początku zostaliśmy poczęstowani herbatką, pogadaliśmy ze wszystkimi, poznaliśmy się, no i zaraz czas było ruszyć.
Na.
Ale ja nie wiem, czy ja po prostu nie umiem jeździć tym kładem, czy mój był jakiś zepsuty i z spóźnieniem skręcał, ale jednak stwierdziłam, stary, dawaj, jadę z tobą, bo ja nie dam rady.
Sześć.
Także jeździłam z moim chłopakiem.
I
Było naprawdę bardzo super. Później autami zabrali nas do wioski Beduinów, gdzie były wielbłądy, więc niektóre dzieci mogły się na nich przejechać. Ja za bardzo nie chciałam, nie leży mi to, ale rozumiem, że niektórzy chcą tego doświadczyć. Ja akurat po prostu wolę popatrzeć sobie z daleka.
jać.
No i tutaj ja szczęśliwa, patrząca na wielbłąda. Później sobie poszliśmy na taką górę, na której pan mnie pomalował i powiedziałam mu, że dostał ode mnie piątkę z plusem, jeżeli chodzi o makijaż. No bronzer, konturowanie, róż, wszystko było, no cudownie wyglądałam. Następnie po tej całej wiosce mogliśmy zakupić sobie takie lokalne herbaty, olejki i tym podobne. Także mega spoko i później wszyscy razem wspólnie zjedliśmy obiad, wróciliśmy do hotelu, no i też znowu zjedliśmy obiad z naszymi znajomymi. A tutaj popatrzcie, co pan dla mnie przygotował, no ja go po prostu uwielbiam, on to się w ogóle tak jara reakcjami na te jego artystyczne dzieła, a tutaj jest Mary, w ogóle jest świetną animatorką.
Moimi
Później jak wróciłam do pokoju, to dostałam talerz owoców i to było tak miłe. No i stwierdziłam, że to czas się w ogóle w końcu umyć, wyszykować na kolację, ogólnie uwielbiam to. No i z naszymi nowo poznanymi znajomymi stwierdziliśmy, że pojedziemy sobie do portu takim busikiem, który wyjeżdża codziennie z naszego hotelu.
to.
No i tam całkiem spoko, ale szczerze, no musieliśmy udawać ślepych i głuchych i zawsze panowie się z nas śmieli, jak robiliśmy z moim chłopakiem takie miny, żeby no po prostu nie kupić wszystkiego. O, tutaj pan w ogóle do mnie pomachał. Ogólnie w Egipcie ludzie są przemili.
Ale
Powiem wam tak, co to byłby za vlog, gdybym wam nie pokazała kotki w Egipcie? No bo patrzcie, no przepiękne, przesłodkie. No i ogólnie do naszego hotelu stwierdziliśmy, że wrócimy sobie taką łódką. To naprawdę była bardzo szybka sprawa, pan był świetny, no i na koniec dostałam kwiatka.